Teraz wejście na plażę w Czołpinie. Wielka niewiadoma, co tam nas czeka. Zeszliśmy z latarni, już chyba kilometr idziemy. A teraz tutaj za tą górą z piachu jest plaża. Ciekawe jaka. Mało kto tu dochodzi, bo kawał drogi. Od parkingu 2 kilometry w sumie. Idziemy, idziemy po piachu do góry. O, ciężko iść po takim piachu do góry, ale będzie pięknie. Jeszcze, jeszcze. Idziemy. O matko. Ściągnę buty. Ściągnę buty. Będzie łatwiej. Okej. Wiatr. Pięknie. Słońce. Co tam jest? Co tam jest? Uwaga. O, ale czad. Wow. No tu góra z piachu. Jak tu zejść? Normalnie chyba trzeba się sturlać. <laughs> Normalnie góra z piachu. Wow, ale plaża. Ja nie mogę. Cudowna. Ja cieszę. Normalnie. Czad. Czad. Taka szeroka, w ogóle nie ma ludzi. W ogóle. W ogóle nie ma ludzi. O, ale pięknie. Cudownie. <laughs> Mikołaj, ale czadowo, nie?